I could fall love. Got that something so magical. Been so low, oh, but you made me feel so unstoppable. I don't wanna go home, stay until the morning light. We could be together. Forget about your sorrows, if it's only you and I, everything is better. We got all night to worry about tomorrow. Here and now is where I wanna be. In my eyes, you're the only time zone. Here and now is where I wanna be. We got all night.
When he calls to me, I am ready. I wash his feet with my heavy needs. Forgive him when his tongue lies to his brain. Even after 3 times he betrayed me. I bring him down, bring him down, down. King with no crown, king with no crown. I'm just a holy fool, baby, it's so cruel, but I'm still in love with Judas, baby. I'm just a holy fool, baby, it's so cruel, but I'm still in love with Judas, baby. Oh, I'm in love with Judas, Judas. Oh, I'm in love with Judas, Judas.
Oj kurde. Siemano, z tej strony Karol z kanału Gr_Brodowski. Puściłem <laughs> GoPro, tylko nie włączyłem nagrywania. Jeszcze dla pewności sprawdzę. Tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy tutaj na działce, gdzie był jęczmień ozimy, a później była wysiewana gryka.
No i tutaj moje akcesoria, które też mówiłem, <laughs> ale się nie zapisało. Mierzymy głębokość. Teraz tutaj mamy jakieś od tego. No licząc tak 24-25 cm. Przejdziemy dalej, żeby nie było, że tutaj gdzieś mocniej pług się wbił. Przykładowo tutaj mamy do czystej ziemi. Do czystej ziemi. Hop. No, 23-25. Tak jak mówię, na taką głębokość gdzieś orzemy, oramy. I co więcej, nie talerzowałem, ponieważ stwierdziłem, że na raz jak tak samo po reczkach idzie, to i teraz tak samo robię. Po tej stronie zaraz zobaczymy. No, to śrubę mi zerwało i ciut pług głębiej szedł. Musiałem zjechać, bo właśnie nie miałem takiej. Tyle, że właśnie zacząłem tutaj niedaleko gospodarstwa, to się tylko wróciłem. I co? I lecimy z tematem. Kryć kryją bardzo ładnie. Tutaj możecie zauważyć przejazd. No nie wiadomo, w którą stronę się pierwsze jechało. Także wydaje mi się, że jest dobrze. Skrzynka narzędziowa. Lecimy z tematem. Czyściutko. Bo jak już pług mam ustawiony. Wcześniej wychodziłem. Także teraz bez bucików lecimy. Jeździmy z prędkością gdzieś około 9, 9,5. Wydaje mi się, że to jest wystarczająco. Ładnie nam kryje, nie przerzuca. Dorzucać też dorzuca. Tutaj mam lusterko złożone, bo kurde mówię, bo tak po tych działkach też trzeba później przejechać, wziąć naszego jelonka i poprzycinać te gałęzie.
Żeby właśnie później nie było żadnego haczenia o te krzaki. Tutaj mamy u sąsiada też posiano grykę, tylko to jest gryka chyba bardziej jako poplon, a nie do koszenia na drugi raz, bo jest gryka z czymś, dokładnie nie widzę, co to może być. Ale tam zaraz za to gryko mamy posiany nasz rzepak. To jest odmiana Miranda. I zaraz za tym laskiem również mamy to samo odmianę na drugim polu. Tylko tam też połowo był jęczmień ozimy i była wysiewana właśnie gryka jako tutaj. Tylko ona tak samo była wyrośnięta, bo było tych opadów właśnie już po skoszonym jęczmieniu. No i zbudowała to masę i ona była wyższa niż przedni obciążnik. Także poszła talerzówka i dopiero później orka i wyciągnęła trochę tej wody, no to ze wschodami było ciut gorzej na tej połowie, bo było, no woda była po prostu wypita przez tą masę. No ale wydaje mi się, że to było na plus, bo później ta cała masa została. To powinno być dobrze. Szyby trochę ubrudzone, no ale nic nie poradzę na to, no. Czasami jest też tak, że kończymy pracę i zaczyna lekka mrzawka czy coś. No i jak mamy ciągnik ukurzony, no to zalepi nam te szyby. No ale mówię, no orka to jest orka. Czyściutko na polu. Ciężko będzie przejść na bezorkę. <laughs> No wiadomo, jak jest sucho, no to nie przesuszamy tak tej ziemi bezorkowcem, bo jest to bardziej mieszanie niż właśnie przewracanie tej ziemi. No ale tak jak tyle ile jest rolników, tyle jest też zwolenników. Jedni są zwolennikami orki, bo jest tak jakby mniej zabiegów tych, później odchwaszczania. No nie wiem, mamy posiane częściowo oziminy po bezorce, częściowo po orce. Mamy tak jakby dwie działki tam na jęczmieniu, ale to też pewnie już będzie dodany ten filmik z odchwaszczania, gdzie na kończyźnie było robione bezorkowo, a po rzepaku była orka i tam jest na tych trzech działkach za sobą Jęczmień ozimy, bianka, z tego co się orientuję, dwurzędówka, tam będzie porównanie. Później mamy też na jednych działkach, gdzie była reczka czy gryka, jak to kto tam nazywa, no to też jest <laughs> właśnie różnica z tym różnym nazewnictwem, że u nas się przykładowo mówi na to, no gryka, reczka. Mało kiedy się słyszy, żeby ktoś mówił właśnie jeszcze tatarka. No ale każdy tam jakoś to roślinę nazywa w zależności od regionu. No i tam była też besorka robiona. I później gdzie to było jeszcze robione? Pszenica była po orce robiona. Tak teraz lecę sobie <laughs> w pamięci działkami, co jak było uprawiane, żeby wam to jakoś też zobrazować. No mówię, niedaleko siebie mamy te uprawy bez orki, jak i wykonywanej tej orki pod te oziminy. No to mówię, to tam też będzie to takie porównanie. Głównie to dla nas. No wiadomo, bez orka to jest oszczędność czasu, bo tak jak z orką, no to schodzi, no mówię, nie jeżdżę nie wiadomo jak szybko, bo jakbym mu dało przykładowo, no to on mi się rozpędza o 11, pół bieg wyżej, 11,5 i to jest bez problemu dla niego. No ale to już jest właśnie bardziej, rzuca mi to ziemię i no robię tak jak uważam, że według mnie, że jest dobrze. A w besorce to już leci 3 metry. No i to już też jest już większa prędkość, bo tam było na cięższych ziemiach 10 na godzinę, a na lżejszych gdzieś koło 11,5 łapałem naszym klasikiem. To już jest szybsza prędkość. No i nie ma tych wykończeń, otorywania, czy właśnie poprzeczek. To też już jest inna bajka. Mówię, tutaj mam gdzieś w okolicach 10 hektarów do zaorania na dzisiaj. Myślę, że już jestem w połowie. Później jeszcze coś wam dogram z innych działek. Mówię, tutaj myślę nagram jak to idzie na jednorazówkę, bez właśnie wcześniejszego talerzowania.
Tam też będzie talerzowa, w sensie orka po głęboszu. I też tam nic nie było robione, w sensie tylko było zerwane ściernisko tym głęboszem i nie było już później talerzówki czy coś, żeby jakoś to może wyrównać. No bardziej po właśnie głęboszu jest pulchno. No i jak nam wpadnie to kółko, to też nam troszkę głębiej idzie. No i właśnie w tej besorce też nie ma takiego problemu, jak można było słyszeć od użytkowników, że w pierwszym roku idzie ciężej ta besorka, bo tak jak po pługu, to trzyma to no właśnie, trzyma nas ta ziemia, a tak jak u nas jest co jakiś czas, co tam 3-4 lata staramy się głęboszować te działki. Nie głęboszujemy wszystkich w jednym roku, tylko mamy częściowo podzielone na właśnie tak jak tutaj, że tu jest 10 hektary, tak jak teraz do orki, no to jest głęboszowane. No i później kolejne, przykładowo na innej części też, jak to nam wychodzi z uprawami. Także nie szedł jakoś bardzo ciężko właśnie ten besorkowiec z Dalbo, no bo już to podeszwa płużna jest też zerwana. No i tak jak mówię, to też jest <clears throat> troszkę inaczej, jakby to szedł ten besorkowiec prosto w taką przykładowo stricte orkę, że tutaj tylko było orane, nie było głęboszowane, to też pewnie inaczej by się ciągnik zachowywał, żeby miał większy opór. Ale mówię, to 180 koni to takie jest minimum na ten agregat bezorkowy, na te 3 metry. Bo już tak jak gdzieś górka się zaczyna czy coś, no to trzyma ta maszyna, no nie ma co ukrywać. Niektórzy przedstawiciele właśnie <laughs> niby podają to moc znamionową, tam te 150 koni. Pójść pójdzie, ale jaka to jest robota, no to już każdy musi <clears throat> sobie samemu odpowiedzieć. Czy zadowala go wymieszanie tej masy. No niby ta prędkość też powinna być od 10 do 12 na godzinę, żeby nam właśnie dobrze wymieszało to ziemię. A jako tak nas też trzyma, że nie łapiemy nawet 10, no to No to nie wiem sam, u nas łapał te 10, 11,5, także wydaje mi się, że ładnie robił. No i też jest znowu różnica pomiędzy daną uprawą. No przykładowo gryka, proso, no to są jare zasiewy. No i tam nam też tak ciągnik nie trzyma, przykładowo jak po rzepaku, czy właśnie po pszenicach. Mówię, wszystko się okaże, co ten rok pokaże. Nie czuję, że rymuję. <laughs> O. Będziemy mieli porównanie i wtedy siądziemy, pomyślimy, będziemy podejmować jakieś decyzje, czy właśnie będziemy przechodzić w bezorkę. No wiadomo, nie będzie to tak, że w pierwszym roku będziemy siać wszystko bezorkowo, bo nie wiem, tak mi się po prostu wydaje, że jeszcze będzie ten pług, nie, na pewno go nie sprzedamy, bo on był w bardzo dobrych pieniądzach kupiony i no jak możecie sami zauważyć, no tutaj nic <laughs> nie można mu zarzucić. A mamy też właśnie produkcję zwierzęcą. No i ten obornik, wydaje mi się, że dobrze jest, jak jest ten przeorany. No i tak samo jedni po oborniku normalnie robią przykładowo talerzówko, czy właśnie tym bezorkowcem i też mówią, że są zadowoleni. No ale i u nas są ziemniaki i no i pod ziemniaki to zazwyczaj jest głębsza orka. Także pług zostać zostanie, a o tak jakby nas przykładowo terminy goniły, czy właśnie by pasowało, że jest więcej chwastów, czy coś związane z tym, no to zapinamy pług i lecimy pługiem. A jak może będzie ten agregat bezorkowy, jak się na niego zdecydujemy, no to wtedy po prostu jednego zapinamy do bezorkowca, a drugi możemy praktycznie z tyłu siać, bo to jest 3 metry i to jest 3 metry. Tylko z tymi prędkościami jest różnie, bo tak jak sieję, no to gdzieś tak swoim siałem gdzieś w granicach 12 na godzinę, no to już tą prędkość bym musiał utrzymywać tak samo w bezorkowcu, żeby praktycznie robić jeden za drugim, albo po prostu mieć te 2 hektary zapasu wcześniej zrobionego i wtedy wysiewać. No ale mówię, wszystko się okaże, W najbliższym roku też zobaczymy, po ile nam się uda sprzedać właśnie zboże z tego roku. Niby coś tam poszło w górę. Może jeszcze trochę zdrożeje. To będziemy wtedy myśleć i podejmować jakieś decyzje. Także jeszcze później wam coś dogram. Może puszczę jakiegoś timelapsa, jak to będzie wyglądać. No zobaczymy. Także widzimy się później. No jesteśmy po krótkiej przerwie. Mamy już zachód słońca. Bardzo ładnie wygląda. Czyściutkie niebo. No i mamy pełnię, także <laughs> bez lamp też jakoś by szło <laughs> robić, bo jest serio jasno. No tak to... No nie wiadomo jak jasno nie ma, no ale bez pełni no to jest bardzo duża różnica co do światła. No i też oświetlenie LED robi swoje. I tutaj mamy działkę <clears throat> właśnie po pszenżycie, gdzie było tylko głęboszowane. No i tutaj też miejscami trafia się bardziej taka żółta ziemia. No to mówię, tam gdzie kółko ciut wpadnie, no to też ciut głębiej nam pójdzie niż te 25 cm. Jak nam złapie tej martwicy, no to też nam ją ciut wyrwie. Ale o tak to w miarę to jakoś idzie. Którą mamy godzinę 18, no 18:10. Tutaj kończę o to pole i zostaje mi jeszcze jedno. I tutaj będę miał już praktycznie zaorane te 10 hektary. A jutro będziemy uderzać dalej. No i tutaj mamy właśnie kawał pagórka. <laughs> Na nagraniach nie wiem, jak to będzie widać, no ale jak będę się później wdrapywał pod tą górkę, to będziecie widzieć, jak właśnie ciągnik trzyma. No tutaj idealnie tak mi się udało, że w największym przełamaniu będziemy podjeżdżać. Tutaj zostawiam sobie część tej, nie przeoruję na wylot, bo jakby nam woda na wiosnę idzie, to strasznie by nam to rwało. A tak to po tej trawie myślę, że ta woda pójdzie. No i tutaj mam tak jakby na przestrzał to pole. To jest chyba niecałe 3 hektary. No tu już też ładny kawałek, ładnie się na nim robi.
Tutaj też chodziłem do pszenicy, bo tak jakby jest wygon, dwa pola i trzecie jest właśnie, na trzecim jest posiana nasza pszenica. Ładnie wszystko powschodziło, tylko już wiem na przyszłość, że jak będę robił ścieżkę, no to już po tym zasianym <laughs> raczej nie zobaczę tej ścieżki, bo zostawione miałem właśnie pół przejazdu i po jednej stronie, gdzie nie było zasiane, no to ta ścieżka jest, a tam, gdzie było zasiane, niby miałem zatkane lejki na tę właśnie drugą ścieżkę, <laughs> ale powschodziło to zboże i jest tylko jeden ślad. No ale to już nauczka na przyszłość. Mówię, nigdy ścieżek nie robiłem, także nie wiedziałem, jak to dokładnie będzie wyglądać, jak to będzie schodzić. O, i tutaj będzie już tak, że będę musiał dokończyć pierwsze to, a później już z klina, bo tutaj już mam zaraz lasek, no i wdrapujemy się powoli, co powoli, ale no mówię, nie wiem, jak to górkę będzie widać na tym nagraniu, no ale kawał górki. O, coś się telefon blokował. No i tutaj już na luzie się rozpędzamy. O, ciut spłycić. Mówię, na tym podnośniku, no nie wiem sam, pierwsze jak zaczynałem orać, no to nie miałem jeszcze takiej wrażliwości co do właśnie tego podnośnika. No ale teraz w miarę się na nim skupiam, zawsze tam lekka korekta jest zrobiona. No i tutaj już nie będzie widać, bo sąsiad Krzysiek ma tutaj też rzepak posiany. Dwa kawałki i na trzecim też jest właśnie ta Miranda, ale przejeżdżałem na tamte dalsze pola i tak jakby tutaj się już wróciłem, nie przejeżdżałem stricte przy tym rzepaku. No a teraz jest już ciemno, żeby wam pokazać. Pewnie zrobię jakiś objazd pól, jak to u nas wygląda. Jak nie będzie jakiegoś... No jak już będzie końcówka sezonu, że nie będzie co nagrywać, to coś nagram z objazdu. Jutro będę musiał przesmarować jeszcze ciągnik i I co? I pług. Bo teraz się właśnie zaczną już orki na pełnego. Także żeby wszystko przechodziło bez awarii, to trzeba dbać o te maszyny. No, także jeżeli się podobało, zostawcie coś po sobie. To jest duża motywacja dla mnie do nagrywania kolejnych odcinków. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.